Dziś mam dobrą wiadomość dla osób chorujących na Alzheimera i ich bliskich. Być może właśnie znaleziono przyczynę tej choroby i możliwość jej uniknięcia. Oglądajcie dalej. Do tej pory żyliśmy w przekonaniu, że choroba Alzheimera jest nieuleczalna. Charakterystycznymi objawami tej choroby są kłopoty z pamięcią, kojarzeniem, doborem słów, orientacją i spowolnieniem ruchowym. Chory może mieć problem z takimi codziennymi czynnościami jak pisanie, gotowanie czy ubieranie się, ale też mogą wystąpić omamy, niepokój czy nieufność. Przyczyną choroby Alzheimera jest odkładanie się w mózgu nieprawidłowych białek, tak zwanych złogów amyloidowych i białka tau. Prowadzi to do obumierania komórek nerwowych oraz zakłócenia komunikacji między nimi. I przez długi czas nie było wiadomo, dlaczego tak się dzieje. Niedawno trafiliśmy jednak na artykuł podsumowujący badania, dzięki którym prawdopodobnie odkryto przyczynę Alzheimera. Ścisły związek z pojawieniem się amyloidu, czyli tego nieprawidłowego białka w mózgu, ma bakteria Porphyromonas gingivalis, która dotąd znana była z przyczyniania się do chorób dziąseł. To odkrycie wyjaśnia, że to bakteria może spowodować chorobę Alzheimera, a nie odwrotnie. Co ciekawe, ta bakteria występuje też u osób, które w późniejszym czasie nie mają objawów demencji. Dlatego bez obaw, jeżeli cierpicie na paradontozę czy częste infekcje dziąseł, to nie determinuje to tego, że zachorujecie na Alzheimera. Z pewnością część osób może być sceptycznie nastawiona do tego typu badań, jednak ostatnie lata pokazują, że przyczyny wielu chorób tkwią właśnie w obecności konkretnych drobnoustrojów w naszym ciele lub ich braku. Takim najbardziej popularnym przykładem mogą być wrzody żołądka powiązane z zakażeniem Helicobacter pylori. Jak dotąd nie wynaleziono leku, który hamowałby odkładanie się nieprawidłowych białek w mózgu, jednak pewne jest to, że takie odkrycia przybliżają nas do wynalezienia nowych metod leczenia, czy nawet sposobów zapobiegania tej chorobie, na przykład dzięki szczepionkom. Niestety objawy Alzheimera przez to, że pojawiają się w późnym okresie życia, są często bagatelizowane. Zachęcam Was do zapoznania się z wynikami tych badań. Link do artykułu źródłowego znajdziecie w opisie tego filmu, podobnie jak odnośnik do dziesięciu najważniejszych pytań o chorobę Alzheimera. W razie jakichkolwiek wątpliwości zapraszam do zadawania pytań farmaceutom na GdziePoLek.